To jest druga część programu Artyści Rynków. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading, a w części drugiej Maciej Leściorz, CMC Markets, witaj.
Witam serdecznie.
No i tak jak obiecałem, rozmawiamy o tym, co się dzieje w amerykańskiej polityce i w związku z tym także na amerykańskich rynkach, no bo rynki oczywiście muszą reagować na wyborcze starcie Bidena i Trumpa. Wynik wyborów ciągle niejasny, chociaż jest jeden faworyt, który tutaj chyba ma wyraźnie większe szanse niż dotychczasowy prezydent, ale rynki giełdowe na przykład na Wall Street, także w Warszawie, od kilkudziesięciu godzin bardzo dobrze przyjmują tę ewentualną zmianę w Białym Domu.
No jeżeli chodzi o Bidena, to w sondażach ta przewaga była większa niż tak naprawdę finalnie się okazało tutaj w wyborach, przynajmniej na chwilę obecną świadczy o tym, że ta różnica no, nie będzie aż taka duża, jak zakładały właśnie te wszystkie sondaże, co też jest tak naprawdę zbieżne z tym, co było w latach ubiegłych. Zawsze demokraci są nieco przeszacowani w wyborach. Natomiast na pewno jest ciekawa reakcja rynku. Mamy teraz hurra optymizm, pomimo że scenariusz taki częściowo się czarny w tym momencie nam realizuje, dlatego że były dwa czarne scenariusze, można powiedzieć. Pierwszy z nich to było taki, że będzie na tyle mała różnica, że ta batalia sądowa będzie się jeszcze długo ciągnęła, tak jak to miało miejsce w czasach wyboru pomiędzy Bushem i Al Gorem, gdzie faktycznie tutaj tygodniami była walka o głosy w pojedynczych stanach, bo te pojedyncze głosy mogły tutaj zaważyć. No i ten scenariusz, no wiadomo, on się już nie sprawdzi. Natomiast drugim czarnym był taki, może nazwijmy to szary bardziej, nie czarny, że będzie prezydent demokratyczny, czyli wygra faktycznie Biden, natomiast Senat zostanie w rękach republikanów. No i to najprawdopodobniej się właśnie sprawdzi. I co to oznacza, że pakiet fiskalny, który jest takim elementem, który bardzo mocno pobudza rynki, być może nie zostanie też tak szybko uchwalony, jak tego rynki oczekiwały, bo gdyby wszystko było w rękach demokratów, to zapewne można by oczekiwać tego wysokiego poziomu wsparcia ze strony właśnie rządowej, no plus dodatkowo wszystkich tych elementów, które są pozytywne ze strony demokratów dla giełdy. No to się nie stało, ale widać, że co innego jest na rynku. Przez długi czas rynki, inwestorzy trochę obawiali się po prostu sytuacji, teraz uszło z nich powietrze w tak pozytywny sposób. No i mamy bardzo, bardzo duże dawki optymizmu na rynku, a kapitał cały czas na rynku się utrzymał, czy ten kapitał spekulacyjny mógł po prostu się w tym momencie uwolnić.
To teraz już przejdźmy do jednej z ważniejszych spółek w życiu gospodarczym świata w ostatnim czasie, spółka Uber, która no, w sytuacji, kiedy rynki kwitną, to też idzie w górę, ale tutaj naprawdę od początku tego tygodnia ruch w górę bardzo poważny.
Czy sam Uber jest cały czas w trudnej sytuacji, dlatego że no, wszelkie kwestie związane z pandemią, lockdown, nawet niepełen lockdown, ale ograniczenia bardzo mocno wpływają na zainteresowanie usługami transportowymi. No więc tutaj to jest ta główna gałąź działalności Ubera. W tym roku, w poprzednim kwartale, właśnie ta działalność transportowa, czyli rezerwacje usług transportowych spadły o ponad 70%, natomiast mniej istotna z punktu widzenia przychodów spółki działalności Uber Eats bardzo mocno wzrosła, o ponad 100% wzrosła ta działalność, więc tutaj jest nadzieja oczywiście, że ten stan się będzie utrzymywał, bo w momencie, kiedy są ograniczenia dla lokali działających w sposób tradycyjny, no zyskują dostawy, które są właśnie realizowane przez Uber Eats. No, natomiast jest to póki co zbyt, zbyt mało dla tej spółki, żeby mógł się na niej pojawić taki optymizm. Wydaje mi się, że ten ruch, który się pojawił w tym tygodniu, bo faktycznie mamy wzrost około 15%, to jest w dużej mierze po pierwsze kupowanie spółki po dość silnych spadkach, to jest pierwsza rzecz. I druga rzecz, pojawiła się wprawdzie taka dość pozytywna dla spółki informacja, mianowicie w Kalifornii sąd uznał, że pracownicy, czy inaczej, że Uber i jego konkurent Lyft mogą współpracować z firmami trzecimi nie na zasadzie zatrudnienia, czy to nie muszą być pracownicy, tylko może najmować podmioty trzecie do realizacji usług transportowych. Tutaj to była taka kość trochę niezgody pomiędzy spółką a właśnie rządzącymi. Sprawa została rozwiązana pozytywnie zarówno dla spółki Uber, jak i właśnie konkurenta głównego Lyft, dlatego i jedna, i druga spółka mocno rosła. Natomiast mamy tutaj dzisiaj wyniki finansowe spółki. No nie można oczywiście, wiadomo, że spółka w ubiegłym kwartale nie mogła sobie radzić lepiej niż radziła sobie w roku ubiegłym. Mimo wszystko inwestorzy są dość pozytywnie nastawieni. To jest dość zaskakujące, ale to może też wynikać z tego, że to jest spółka technologiczna. Rynek podchodzi w tym momencie do spółek technologicznych w sposób wyjątkowy. Jako spółka technologiczna trafia ona do tego samego koszyka, w którym są Apple, Amazon, w którym jest Tesla, więc widać, że to przeważa nad faktycznymi kwestiami fundamentalnymi. Czyli mamy klasykę, która towarzyszy nam już od niemal pół roku, czyli oderwanie się fundamentów i kwestii faktycznie związanych z wskaźnikami danej spółki i kursem jej akcji.
To teraz przenosimy się na krajowe podwórko. Zresztą już w pierwszej części programu sporo mówiliśmy o wzmacniającym się złotym i on się wzmacnia na naszych oczach. No, trochę chyba się realizuje ten scenariusz zapowiadany od wielu tygodni, że jeśli prezydentem zostanie Biden, albo jeśli szanse Bidena na prezydenturę będą wysokie, to dolar będzie słabł, złoty będzie się wzmacniał. No i mamy teraz złotego w okolicach, mamy teraz dolara w okolicach 3,81 zł, 82.
Szukałem takiego wykresu, jak się kształtowały oczekiwania względem wyboru, czy tych głosów elektorskich w ostatnich kilkunastu godzinach. No nie znalazłem takiego idealnego wykresu, który dałoby się nałożyć na wykres choćby USD PLN, Euro PLN, czy w ogóle walut rynków wschodzących. A tutaj była dość duża korelacja. W momencie, kiedy było pewne prawdopodobieństwo, dość nawet wysokie, bo według bukmacherów w pewnym momencie nawet szanse na wygraną Trumpa były 80%, co ciekawe, to wtedy złoty mocno się...
Trumpa.
Trumpa, właśnie Trumpa, tak. Był taki moment, że bardzo mocno się zbliżyły do siebie notowania jednego i drugiego kandydata w tych głosach elektorskich. Tam była różnica kilku głosów, natomiast później kolejne stany były przejmowane przez Bidena i to tak naprawdę był ten moment, kiedy znowu waluty rynków wschodzących, w tym złoty, zaczął się umacniać. No im bardziej się Biden od Trumpa oddalał, no już w tym momencie jest bardzo blisko tego progu 270 głosów elektorskich, no to złoty właśnie się bardzo mocno umacniał. I co ciekawe, wróciliśmy, ja o tym mówiłem jakiś czas temu, że takim kluczowym poziomem dla złotego względem euro jest poziom 4,60, 4,63 mniej więcej i praktycznie ten scenariusz się doskonale sprawdził, rynek doszedł w przypadku euro PLN do tych poziomów, które stanowiły jednocześnie szczyty z okolic marca, kwietnia i cofnął się, oczywiście na fali tego optymizmu, natomiast jesteśmy ponownie w tej konsolidacji, która towarzyszyła nam w okresie wakacyjnym i ponownie poziom 4,60 stanowi górne ograniczenie konsolidacji i ponownie poziom 4,50 stanowi dolne ograniczenie konsolidacji. Także jeżeli nie będzie ponownie takiej paniki, jaka miała miejsce w ubiegłym miesiącu, to te szacunki niektórych analityków, bo spotkałem się z takimi bardzo negatywnymi scenariuszami mówiącymi o tym, że euro może kosztować nawet 4,80 czy 5 zł. Wydaje się, że póki co ryzyko takie zostało oddalone, pomimo że przez długi czas no, gdzieś tam majaczyło na horyzoncie, ale nie było cały czas aż tak duże.
Ilustracją tego, jak bardzo nastroje wyborcze wpływały i wpływają na dolara i złotego jest to, obserwowałem to na wykresie, że jak o godzinie 2:21 w nocy Donald Trump wyszedł i powiedział: wygrałem te wybory, a jak nie wygrałem, to pójdę do Sądu Najwyższego, to akurat wtedy właśnie złoty się osłabił, dolar się wzmocnił. Trwało to kilkanaście, może 20 minut, ale reakcja była.
Dokładnie tak, dokładnie to miałem na myśli. Myślę, jakbyśmy sobie przeanalizowali kolejne te godziny i jak tutaj się kształtowało podejście do rynku, to też byłoby to zbieżne. A Donald Trump postąpił w bardzo klasyczny dla siebie sposób, tak? Tutaj już podał taką informację, jesteśmy zwycięzcami, czyli to, co kiedyś się działo w odniesieniu głównie do rynku chińskiego, gdzie potrafił w nocy zaskoczyć rynek jakimś pojedynczym tweetem, no tak samo teraz zaskoczył, więc ta noc też pod kątem spekulacyjnym dla traderów takich intradayowych, czy w zasadzie w odniesieniu do wyborów można powiedzieć intranight'owych, była na pewno bardzo dobra. Tutaj sporo się pojawiało takiej okazji czysto spekulacyjnych.
To teraz zaglądamy do koszyka, w którym jest marihuana i znowu mamy odniesienia, i to chyba bardzo mocne, do kampanii prezydenckiej i do wyborów w Stanach Zjednoczonych, bo John Biden powiedział, jak zdobędę władzę, to nastąpi dekryminalizacja marihuany.
Dokładnie, dekryminalizacja, natomiast nie legalizacja na poziomie federalnym, to też jest ważne. Tutaj Biden oczywiście jest zwolennikiem tego, aby był dostęp nie tylko do marihuany tej leczniczej, ale to jest tak ładnie nazywana marihuana rekreacyjna. Więc no tutaj generalnie demokraci w czasie, kiedy rządzili, zawsze się pojawiały tego typu pomysły już od lat. I to może trochę zmienić obraz rynku producentów marihuany. Są spółki głównie kanadyjskie. Ja przyjrzałem się koszykowi spółek właśnie obejmujących producentów marihuany. Są ci najwięksi producenci głównie z rynku kanadyjskiego, oni też są notowani na giełdzie amerykańskiej. To jest Canopy Growth, to jest Aphria, to jest Cronos. Te spółki, one w ostatnim czasie jednak zachowały się raczej słabo. Tutaj utrzymał się na wszystkich trend spadkowy, tak samo na całym koszyku, w związku z tym, że właśnie te trzy wymienione spółki mają największą wagę w koszyku akcji producentów marihuany. No cały koszyk dość mocno tracił. Od początku roku nawet przekroczył spadek 50%, ale ostatnie dni to już jest wzrost, czyli inwestorzy zaczęli wyceniać potencjał zwycięstwa Joe Bidena. To nie jest aż tak mocno wyceniane jak choćby w przypadku spółek z branży energii odnawialnej, ale już powoli ten ruch się zaczyna. Więc widać, że to ma potencjał, tak? Tym bardziej, że jesteśmy teraz na tak niskich poziomach, że faktycznie wygrana Bidena może te procesy nieco przyspieszyć. Natomiast nie spodziewałbym się już sytuacji takiej, jaka miała miejsce w 2017 roku, kiedy marihuana była legalizowana w Kanadzie. Dlatego że tam mieliśmy do czynienia już z czystą bańką spekulacyjną, wzrosty sięgały wtedy 1000, 1200% na tych głównych spółkach z branży. No teraz raczej nie, no pomimo że Stany Zjednoczone są gigantycznym rynkiem, no to już się trochę uspokoiło i w tym momencie uwaga inwestorów się skupia na nieco, nieco innych branżach. Natomiast na pewno co też jest ważne w odniesieniu do tego rynku, to być może przypadkowo, być może nieprzypadkowo, na dzień dzisiejszy zostało ustalone głosowanie w sprawie legalizacji marihuany w New Jersey. Więc pozytywne rozpatrzenie tutaj i pozytywny finał właśnie zalegalizowania w tym stanie może uruchomić taki efekt domina i będzie marihuana legalizowana w kolejnych stanach, czyli nie na stopniu federalnym, ale siłą rzeczy, jeżeli faktycznie demokraci przejmą stery, no to jest szansa na to, że rozwinie się to na całe Stany, może poza tymi nieco bardziej ortodoksyjnymi i tam zapewne tego nie dojdzie, ale w tych stanach bardziej liberalnych jak najbardziej.
Wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, gospodarka, rynki i marihuana, wszystko to oczywiście ma ze sobą ścisłe związki, no bo tak to jest w życiu politycznym i gospodarczym, że jedno z drugiego wynika. O marihuanie i nie tylko mówił Maciej Leściorz z CMC Markets. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To już wszystko w programie Artyści Rynków. Następny program z tego cyklu za tydzień, w czwartek, czyli 12 listopada o godzinie 16. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. Do zobaczenia.